Lego City przygody. Ale mamy ładne miasto. Tak, najładniejsze. Mam nadzieję, że będzie takie jak na zawsze. Dzień dobry, szefie. Dzień dobry, dzień dobry. Uwaga wszystkim! W naszym schowku wszystkich drogocenności są rabusie. Tymczasem w schowku głównym. Wito, czy to dobrze przyjechaliśmy? Tak, Klaro. Co tu się stało? Nie wiem. Tu pająk przyjechał. Co to za samochód podejrzany? Nie wiem. Szefie, tam są bandyci. No to co? Przystępujemy do rabowania? Tak. Wito, bierz wszystko, co jest cenne. No biorę, biorę. Może weźmiemy ten rubin? Oczywiście, musimy wszystko wziąć. Bierzmy wszystko, co się da. No właśnie biorę, do samochodu wpakowywuję wszystko. A co to za butla? Nie, nie wiem. A może to jeszcze drogocenny gaz? Miejmy nadzieję, że nie. Chociaż weźmy. Przyda może nam się. Niosę, niosę. Niosę, niosę. Dobra, uciekamy. Zwiewamy. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie przyjedzie. Nie przyjedzie. Już dawno przyjechał i obserwuje. I obserwuje was. Jak myślisz, może to pojazd jakiegoś zamaskowanego policjanta? Nie wiem, nie wiem. Może. Ruchy, ruchy, ruchy. Bo nie możemy się dać na policję wziąć. Wzięli się. Jedziemy, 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 szybko, szybko.
Jehej, cześć wszystkim. O właśnie, no kto tutaj przyjechał? Klara i Vito. Dobra, możecie sobie za tą sprawę 100 zł wziąć. 100 zł no to nie 50. Szkoda, że nie 200. Wszystko słyszę. Nie chcecie, weźcie szestawkę złota po jednemu. Po jednemu, możemy po dwomu. Na pewno. Wszystkim musi starczyć. Matko Gęsi, już obrabowali. Możecie przylatywać. Patroluję, patroluję i widzę tylko o to. Widzę wszystko. Kto zapomniał natankować benzyną? Awaryjne spadanie. Ach, ta matka gęsi kierować nie może nawet. No dobra, nie złapaliśmy ich, ale następnym razem złapiemy. Koniec historyjki. Miasto. Jeszcze obrabujemy całe miasto. Kiedy zbudują centralny bank, do jednego kawałka złota nic nie zostanie. Czyściutko. Ale jeszcze ten szef nam na pewno przeszkodzi. Ale przyjedzie do nas na wsparcie Big Betty. Ha, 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 ha.